Cześć, nazywam się Robert Górnik, jestem mówcą biznesowym, przedsiębiorcą i szkoleniowcem. No i nie ukrywajmy, molem książkowym. A ten cykl nazywa się Przedsiębiorca czyta. Zapraszam.
Cześć! Dzisiaj cyfrowy minimalizm Cal Newport. Jeżeli pamiętacie, w jednym z odcinków omawiałem inną jego książkę, Praca Głęboka, i ta książka jest, myślę, że ciekawym uzupełnieniem tamtej lektury. Cyfrowy minimalizm to nie jest książka dla ludzi o słabych nerwach. Myślę, że dla części z Was może być szokująca, dla innych może być potwierdzeniem tego, co już podejrzewali albo wiedzieli. Dlatego, że Cal Newport na podstawie wywiadów, na podstawie badań pokazuje, w jaki sposób korporacje, te, które mają w ręku social media, w jaki sposób za pomocą algorytmów powodują, że coraz więcej czasu poświęcamy na przeglądanie tych treści i jak to się dzieje, że nie możemy tego przerwać. Jak to się dzieje, że te nawyki tak szybko powstają. Niektóre z przytoczonych tutaj osób, które były bardzo blisko tworzenia tych algorytmów, mówią jasno, istnieją całe książki, podręczniki psychomanipulacji po to, by na jak najdłuższy czas przykuć uwagę i jak najdłużej utrzymać tego człowieka, który przegląda posty, rolki czy inne rzeczy. Dlaczego? Dlatego, że ekspozycja na odpowiednie informacje to możliwość nie tylko sprzedaży różnych towarów, to możliwość kreowania opinii, światopoglądów i emocji, co istotne. Nie będę zdradzał wszystkich szczegółów, bo wtedy nie sięgnęlibyście po tą książkę. Nawet gdybym zresztą chciał, to ich jest bardzo, bardzo dużo. Jednym z ciekawych badań i opinii, które, które można znaleźć w tej książce, to opinia psychologów z pewnego uniwersytetu, jeśli dobrze pamiętam, w Stanach Zjednoczonych. Otóż pokolenie, które już urodziło się i wychowywało w epoce social mediów, przychodzi z zupełnie nowymi problemami. I nie waha się tego nazwać ani autor książki, ani e, autor tej wypowiedzi. Są to problemy psychiczne. Młodzież na studiach szuka pomocy u terapeutów, którzy jeszcze wtedy nie byli w stanie im pomóc, ponieważ była to zupełnie w zasadzie nowa rzecz. Zupełnie inne nasilenie tego, co już było na przykład znane, czyli jakiegoś hejtu, jakiegoś niedopasowania, czy poczucia bycia gorszym. W tym momencie jest to zwielokrotnione tak bardzo, że trzeba sięgać po środki drastyczne. Co się okazuje, że To, co się dzieje, czyli te algorytmy sprawiają, że zmiany zachodzące w naszych mózgach, nas odbiorców, w naszych zachowaniach sugerują pewne uzależnienie, tak? Niektóre badania wręcz mówią, że te uzależnienia są tak samo silne jak uzależnienia od substancji psychoaktywnych, a zatem nie jest to błaha rzecz. Co ciekawego jeszcze mówi Cal Newport w swojej książce. Mówi między innymi o tym, w jaki sposób można by spróbować albo próbować ograniczać wpływ tych nowych technologii, między innymi też social mediów. Zobaczcie, jakie to jest kuriozalna sytuacja. Mamy media po to, żeby utrzymywać więcej kontaktu z naszymi bliskimi, tych na przykład, których nie widujemy zbyt często, a jednocześnie nie potrafimy już z nimi rozmawiać. Nie mamy czasu z nimi rozmawiać, bo wystarczy, że co? Zalajkujemy jakieś zdjęcie. I autor mówi, zrób inaczej, nie lajkuj tych zdjęć, ale ustaw, że sobie tam przypomnienie, że tego i tego dnia w miesiącu obdzwonisz przez godzinę swoich przyjaciół i znajomych i to będzie znacznie lepsze, jeśli chodzi o utrzymanie relacji, niż lajkowanie. To wszystko zaczyna być takie sztuczne i wirtualne, jeżeli nie mamy tych relacji międzyludzkich. A to, co się dzieje i jakby jakie są kreowane zachowania w całych, w całych pokoleniach, no wpływa na to, że tych relacji nie potrafią ani zawiązać, ani utrzymać. I jest to bardzo niebezpieczne. Cyfrowy minimalizm to książka, która z jednej strony pokazuje ogromne zagrożenie, a z drugiej strony pokazuje, w jaki sposób można by podejść do ograniczenia tych nowych technologii w życiu. I nie chodzi tu o ascezę, nie chodzi o to, by się odciąć i żyć w pustelni, ale chodzi o to, żeby, jak radzi Cal Newport, najpierw zrobić sobie detoks porządny, na przykład trzydzieści sześćdziesiąt dni, a potem stopniowo wprowadzać różne technologie, z których korzystamy po to, żeby zobaczyć, i tam są takie punkty, które sprawdzamy, czy to jest najlepsza z możliwych technologii i czy daje najlepszy możliwy efekt, tak w skrócie. Bardzo ciekawe podejście. O też mówi o tym, że no nie da się tego zrobić tylko na te dwa trzy miesiące, że to musi być taka filozofia życia. No ale ja bym tutaj szczerze mówiąc nie szedł tak głęboko. Raczej bym się skupił na tych rozwiązaniach technicznych. To też jest też kolejna sytuacja, kuriozum rzekłbym. Mamy coraz więcej aplikacji do zarządzania czasem i coraz więcej czasu na to poświęcamy i w sumie nie mamy czasu na te rzeczy, które mieliśmy zrobić, które zapisaliśmy w aplikacjach do zarządzania czasem. Tak trochę wychodzi. Co jeszcze jest ciekawego? Mówi tutaj na przykład o tym, jak ważne jest odosobnienie, takie pozytywne, to znaczy na przykład trzeba pójść na spacer bez telefonu, To zależy, gdzie chodzimy na spacer, bo czasem trzeba wziąć telefon na wszelki wypadek. Ale dlaczego o tym mówi? Dlatego, że zaczynamy zupełnie inaczej funkcjonować, kiedy nasz mózg nie jest atakowany z każdej strony i nie ma możliwości scrollowania i przeglądania różnych rzeczy, bo skupia się na zupełnie czymś innym, na przykład na otaczającym nas lesie. I po chwili zaczynamy wędrować myślami gdzieś, prawda? Zaczynamy sobie tam w głowie pewne scenariusze przerabiać, a bardzo często mamy tak, że nie możemy się skupić, bo to, co nas bombarduje wokół, przeszkadza. I zobaczcie, jaka jest sytuacja. Jeżeli byliście niedawno w górach albo na jakiejś wycieczce, co się dzieje? Wszyscy robią zdjęcia i od razu sprawdzają, czy dostali lajki do tych zdjęć. Ale to przecież nie o to chodzi w tej wycieczce. Chyba. Moi drodzy, jeszcze raz bardzo serdecznie polecam. Dla trzy rzeczy, dla których warto przeczytać tą książkę. Jeżeli znasz mechanizmy, wiesz, jak to działa, łatwiej sobie z tym radzić. W swoim wykładzie, który być może słyszeliście, Ujarzmić bestię od chaosu do kontroli, kiedy mówię o tym, jak szybko tracimy kontrolę, jak chaos przejmuje kontrolę nad naszym życiem, to jedną z rzeczy, która to powoduje, jest dopuszczanie zbyt dużej ilości informacji. I właśnie popadanie czy wpadanie w pułapkę różnego rodzaju social mediów jest jednym z tych elementów. Bardzo serdecznie polecam tą książkę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeżeli znacie tą pozycję, podzielcie się komentarzem, a jeśli nie, to przeczytajcie. No dobra, to teraz już się żegnam naprawdę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.